Witam Was serdecznie, ja jestem Liteon44, a to jest kanał Retro Graciarnia. Dzisiaj prezentacja Amigi w wersji desktopowej Amiga 500++. Co jest w środku, zobaczycie później, będzie w kolejnym ujęciu, natomiast teraz ja Wam pokażę sposób odpalenia. Od razu może tu powiem parę słów na temat właśnie włączania. Otóż z przodu widzimy, no wiadomo, standardowo gniazdo stacji dyskietek. Tutaj mamy możliwość przełączenia ROMów. Tutaj mamy reset, a tutaj mamy włącznik. Przy czym włącznik, słuchajcie, stwierdziłem, że nie będę go podłączał z tego względu, że w obecnej formie, której to jest, mam zasilacz na zewnątrz i musiałbym ciągnąć do niego osobne przewody, po prostu, żeby móc włączać, wyłączać właśnie tenże zasilacz. Ewentualnie mógłbym też zrobić tak, że przerobić troszeczkę na płycie, ale nie chciałem tej płyty ruszać, nie chciałem tam nic w niej zmieniać. Opcja jeszcze wcześniej była taka, że miał być zasilacz wewnętrzny zrobiony. Niestety ten, który zamówiłem, był już, okazało się, że jest niedostępny, nigdzie nie szło go kupić, a wszystkie pozostałe były za duże, nie mieściły się do mojego projektu, dlatego pozostałem przy zasilaczu zewnętrznym. No, nie przedłużając dłużej, odpalmy i zobaczmy, jak to wygląda. Może włączymy sobie dyskietkę na początek. Amiga od środka prezentuje się właśnie w ten sposób, jak widzimy. Ma tu kilka ciekawych rzeczy. No, płyta jest standardowa, Amiga 500. Co prawda ma zmienione banki pamięci. Tutaj za bardzo nie widać, ale jest bateria podtrzymująca zegar na płycie. W slocie takim umożliwiającym jej wyjęcie jest to nowa bateria. Mamy kartę CF.
Nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem, jak to się nazywa. Słuchajcie, tutaj za bardzo nie ma nazwy, ale ten element, który umożliwia właśnie podłączenie karty CF. Mamy też boot selector. Przełącznik jest tutaj, widzimy przewody od tyłu. Dlaczego od tyłu, nie od przodu? No, z tego prostego powodu, że będzie to bardzo mało używane, w związku z tym stwierdziłem, że nie warto ryć przodu po prostu dodatkowymi jakimiś przełącznikami. Tutaj mamy jeszcze taką ładną nakładkę, która umożliwia podłączenie klawiatury na USB. To jest właśnie ten kabel, który tu widzimy. Wychodzi z tyłu i tam mamy podłączoną klawiaturę. No i jeszcze mamy kabelek od tego odchodzący właśnie tutaj, piękny, który idzie do przycisku tutaj i mamy reset, także bardzo fajna rzecz. Co prawda można to robić za pomocą klawiatury, no ale też mamy reset na obudowie. Cała reszta wydaje się być bardziej już standardowa. Nic tutaj takiego wielkiego nie ma. No poza tym, że RAMu jest więcej, bo jest 8 mega, to jest 8 mega RAMu, także dosyć dużo. Czyli tak, 8 mega RAMu, karta CF podłączona z systemem, możliwość podłączenia klawiatury. No i tu jest tylko klawiatura teraz właśnie USB oraz reset, boot selector. No i co? I to wszystko, co tu jest dodatkowego. No dobra, przejdźmy dalej. Całość od góry zamykana taką blachą aluminiową. Tutaj widzimy właśnie wspornik, dzięki któremu możemy postawić na to monitor, tak? I nic się wtedy nie dzieje. No i zamykamy. I stawiamy oczywiście monitor. No i tak wygląda zestaw cały złożony. Może troszeczkę zrobimy tak. O, czyli mamy Amigę w wersji desktopowej z monitorem. No i fajnie monitor właśnie 4:3. Tam w jednym z poprzednich filmów któryś ten monitor właśnie naprawiałem, wymieniałem w nim kondensatory, gdyż był niedziałający. A właśnie, naprawa polegała na wymianie kondensatorów. Podłączymy go teraz może. Jak widzicie, mamy efekty wizualne, świetlne w postaci kolorowej, właśnie kolorowo podświetlanej klawiatury. Świecą się przyciski, też tam widać w głębi pod monitorem diodę właśnie świecącą ze środka oraz też poblask zielonej diody ze stacji dyskietek. Lotus Turbo Challenge. Coś szybkiego, żeby sprawdzić, czy to w ogóle działa.
Jak widzimy, gierka działa, czyli stacja dyskietek jest sprawna. Możemy sobie uruchamiać, na przykład botować bezpośrednio z stacji dyskietek.
Marks. Set. Go.
No i gierka, jak widzimy, rychci. Dobra, słuchajcie, nie będę tutaj grał w tą gierkę. Zrobimy sobie coś innego, a mianowicie sprawdzimy, czy działa reset. Jak widzimy, reset działa. No i bez stacji dyskietek popatrzmy, co nam się uruchamia. No i mamy workbench screen. No i to jest właśnie ta, tam w środku jest ta karta z systemem, z programami różnymi, z grami, z demkami. Wszystko jest pod ręką, że tak powiem. Dlatego też właśnie mam tutaj do niej oczywiście możliwość podłączenia Goteka. Boot selektor jest zamontowany, ale przycisk zrobiłem z tyłu z tego powodu, że tak naprawdę tutaj do tej Amigi ja nie potrzebuję za bardzo nic tu więcej podłączać. To, co ona ma na pokładzie, plus jeszcze stacja dyskietek, to tak naprawdę mi to wystarczy w zupełności. Nie jestem w stanie przegrać wszystkich gier, które tam są. Aż takim graczem nie jestem, słuchajcie, a tego jest tam naprawdę dużo. W związku z tym, tak jak mówię, no nie robiłem żadnych paneli z przodu z wejściem na USB do Goteka, żadnym ekranikiem, czymś takim. Tylko jeżeli jest taka potrzeba, to mogę sobie po prostu podłączyć z tyłu Goteka i też go użyć. Ok, no odpalmy coś może, zobaczmy. W takim razie jakieś przypadkowe włączymy sobie demko.
Nie ma napisane, żeby wdusić F10, jeżeli chcemy wyjść, ale to raz działa, raz nie działa. To w zależności od demka, w zależności od gry. Też nic nie klikamy. No dobrze, słuchajcie, może to przyciszę troszeczkę. Jak widzicie, Amiga działa. Jest właśnie desktopowa, rozbudowana. Tak jak powiedziałem, na moje potrzeby to tak naprawdę ona ma wszystko, co potrzebuje, nic więcej tak naprawdę nie jest wymagane przy niej. No ale jak ktoś lubi jakieś nowości, bo przecież są takowe, no to też można tu podłączyć, nie ma problemu. Można pograć. Słuchajcie, ten możliwość przełączenia. A spróbujmy jeszcze. Nie chcę działać. Ale tak, wam pokażę jeszcze, że reset działa. To jest z klawiatury. Okej, działa. Co to ja mówiłem? Aha, mówiłem, że mamy ten właśnie jeszcze czerwony guziczek i on umożliwia przełączenie ROMów. Tutaj jest teraz, nie pamiętam, wersja 3 ileś ten ROM, a można na starszą wersję przełączyć. No i wtedy odpalamy na przykład gry, które by nie chciały działać, jeżeli byłyby takowe, no to bezpośrednio z dyskietki wtedy przy tym pierwszym ROMie możemy odpalić. Jeżeli go teraz załączę, zobaczcie, no to się nie wczyta po prostu system z karty. No właśnie, natomiast no, komputer działa, możemy, no, włączmy może jeszcze raz tego Lotusa sobie weźmy, wrzućmy. No i Lotus powinien się zacząć bez problemu wczytać.
No jak widzicie działa. Także można mieć i nowszy, i starszy system. Ok, moi drodzy, no ja jestem, że tak powiem, z Amigi zadowolony. Co prawda wolałbym troszeczkę mieć inne wykończenia tych boków, ale no nie ukrywam, że nie mam odpowiednich narzędzi, żeby zrobić je na przykład też z aluminium. Drewno jest zdecydowanie prostszym materiałem do obróbki, ale front wyszedł mi całkiem nieźle. Ja jestem zadowolony, słuchajcie. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie, czy taka wersja Amigi jest fajna, desktopowa. No oczywiście to lepiej by wyglądało też na biurku, nie? Tutaj jak widzicie mam tu taki, to jest regalik. Dodatkowo zrobiona taka półeczka właśnie na klawiaturę i myszkę. Natomiast na biurku wyglądałoby to zdecydowanie lepiej też, no nie? Ale to mam po prostu mało miejsca i tu bym nie zmieścił już więcej rzeczy. Ok, dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.